Witam, witam. Tym razem mamy do recenzji płytę Kazika pod tytułem Oddalenie z dziewięćdziesiątego piątego roku. Człowiek był młody, robił super ten. Zdjęcia są z młodości, normalnie jakbym był na centralnym w dziewięćdziesiątym piątym ja sam, bo byłem. Okładeczka jest super zrobiona, jak na tamte czasy. Git, dla mnie jest git. Jak ktoś nie pamięta komunizmu, nie przeżył tego, nie był w tamtych czasach, to gówno może ocenić to. Tak szczerze mówiąc. Kto nie przeżył, ten nie doceni. No tutaj wszystkie piosenki wykonał Kazik sam, z miliona sampli, jak to się mówi, pobranych, pozabieranych z różnych kawałków, piosenek. Ta ten bałagan, tak zwany tutaj, co jest na okładce, to jest z jego studia, gdzie nagrywał to wszystko samo ręcznie, samonożnie, samotwarzowo, ustami. Powiem wam, że Kazio wtedy jedna z moich najlepszych płyt hip-hopowych, jaka, można powiedzieć, hip-hopowych, rapowych, jeszcze przed Liroyem, gdzie gówno jeszcze ci, co teraz rapują, gangsterzy tak zwani, to gówno czy na dywan, kurwa, po drabinie wchodzili i na gówno jeść wołali. I z pieluchy se wyżerali klocka, którego jebnęli tam. Mają tyle pojęcia o gangsta, co ja o tańcu, kurwa, rosyjskim balecie. To jest prawdziwe, dosłowne to, co się działo w tamtych latach, przekazał Kazik w tych tekstach swoich i w tej yy, muzyce. Lepiej stworzył on sam z tych sampli, niż teraz tworzą ci zajebiści beatmakerzy, gdzie mają gówno, kurwa, pojęcia o muzyce, gdzie milion komputerów podłączają pod ten, a drugi syczy, sapie, kurwa, dyszy i tańczą prostytutki, kurwa, wokół nich. Z lizakami i z batonami. Nie będę wspominał jakimi batonami. I z pizzą, kurwa, z, biedra, z żabki. Nie reklamując tego. Posłuchajcie tego, powinniście posłuchać. Każdy szanujący się słuchacz hip-hopu powinien to mieć w swojej kolekcji i słuchać tego. To było tak poważne, kurwa, recenzja, że ci, co mówią, że jest niepoważne, to pies ich ganiał. Na razie. Pozdrowienia z dziewięćdziesiątego piątego. Subskrybujcie i Instagram oglądajcie.